Jak widzieliście, komputer zapewnia bardzo dobre wyniki w grach. Masz dość oglądania filmów na małym ekranie laptopa, a budżet mocno ograniczony? Wydałem 300 zł na Allegro i kupiłem popularny projektor marki Heelly. Sprawdźmy. Cześć, witam ponownie w serii Ja kupuję, żebyś ty nie musiał. Wychodząc naprzeciw waszym prośbom, zakupiłem na Allegro tani, popularny projektor w kwocie lekko poniżej 300 zł. Jak widać, już do mnie dotarł, przychodzi w ładnym, czarnym kartoniku. Co ciekawe, na samym opakowaniu producent jest już bardzo oszczędny w deklaracjach, informuje nas raptem o kilku podstawowych parametrach i funkcjach tego urządzenia. Zgoła inaczej natomiast jest na samym Allegro. Zapraszam Was do oferty sprzedawcy. Ok, widzimy prawie 1000 sztuk sprzedanych. Oryginalne urządzenie polskiej marki Heelly. Polskie to są chyba tylko baterie Kodaka. Szukając raptem minutę, znalazłem identyczny, nieobrandowany model projektora na chińskim AliExpress w kwocie poniżej 200 zł. Producent deklaruje cuda na kiju. Będziemy je punktować wraz z przebiegiem recenzji. Cytuję. Projektor natywnie obsługuje wysoką rozdzielczość Full HD 720p. Od kiedy 720p to Full HD? Na początek jednak zrobimy szybki unboxing. A żeby było ciekawiej, skonfrontujemy ten tani chiński projektor z jego oryginalnym odpowiednikiem, Samsungiem The Freestyle. Ewidentnie producenci inspirowali się właśnie tym modelem. Na początek jednak zapoznajmy się z tytułowym bohaterem. Projektor wykonany jest całkiem poprawnie. U podstawy mamy podkładkę antypoślizgową skutecznie powstrzymującą przesuwanie po podłożu. Głośnik zamontowany jest w dolnej części. Z tyłu znalazło się miejsce dla portu USB, HDMI, jack oraz zasilania. Jest również włącznik.
A oto podstawowe parametry techniczne deklarowane przez producenta. Nie będziemy ich jednak teraz szerzej omawiać, od razu przejdziemy do testów. Zapraszam. Na start wita nas logo producenta. Projektor wprawdzie posiada zaimplementowaną automatyczną kalibrację trapezu, tylko że ona nic nie robi. Ustawić musimy wszystko ręcznie. Cały proces chwilę zajmie. Na pokładzie mamy Androida w wersji 12. Jest to forma jakiejś prostej nakładki. Połączenie z Wi-Fi udało się nawiązać. Działa w paśmie 2,4 jak i 5 GHz. Niestety nie udało mi się zmusić do współpracy portu USB, pomimo wielu prób i użycia kilku pendrive'ów. Mam nadzieję, że to tylko usterka mojego egzemplarza. Na start mamy aplikację Netflixa, która odmówiła współpracy. YouTube działa, trochę topornie, ale działa. Odpalmy coś. Po załadowaniu materiały działają już bardzo płynnie. Jakość obrazu pozostawia sporo do życzenia. Ustawiona jest domyślnie chłodna temperatura barwowa, aczkolwiek jej zmiana nie jest możliwa. Brakuje głębi i detali. Zauważam całkowity brak koloru czerwonego. Popatrzcie sami. Jak wcześniej wspomniałem, USB nie działa, spróbuję więc przez HDMI. Laptop bezproblemowo wykrył sygnał. W narożnikach, jak widzicie, ostrość jest wyraźnie niższa. Do pracy z tekstem zdecydowanie nie polecam. Tutaj problem z kolorami również występuje, jakość obrazu jest średnia, ale dramatu nie ma. Niestety ponownie kolory są wypłowiałe i zimne. Brak detali zauważymy szczególnie przy ciemnych scenach. Projektor mocno się nagrzewa i wyczuwalny jest zapach wypalanego chińskiego plastiku po około godzinie pracy ciągłej. Wentylator już pracuje na 100%, a przynajmniej mam nadzieję, że to jest już 100%. Dużo lepiej to wygląda w kolorowych animacjach. Jasne sceny pełne kolorów wyciągają z tego projektora najwięcej. Z pewnością dzieciom deficyt koloru czerwonego przeszkadzać nie będzie.
A teraz czas na konfrontację z Samsungiem Freestyle. Oczywiście niewiele w tym sensu. Samsung kosztuje około 2,5 tysiąca złotych. To ciekawy, mobilny projektor, ale nie wart swej ceny. Jakość obrazu jest średnia, odstaje od konkurencji z tej półki cenowej. To jednak w zupełności wystarczy, by zauważyć przepaść dzielącą oba urządzenia. Wracamy do problemu z temperaturą barwową. Czerwony nie istnieje. Obraz jest blady i lekko niewyraźny. Słabsza ostrość widoczna jest w narożnikach, ale napisy filmu można w miarę komfortowo czytać. Dużo lepiej prezentuje się to ponownie w produkcjach animowanych. Nadal jednak widać ogromną przewagę Samsunga. Ok, czas na podsumowanie. Myślę jednak, że już wyciągnęliście własne wnioski. Dopowiem tylko, że biorąc pod uwagę niewielki koszt zakupu, byłem w stanie wiele wybaczyć. Może to moja sztuka, nie wiem, ale USB jest tutaj wyłącznie atrapą. Netflix nie działa, obraz jest przeciętny, nie mamy możliwości korekcji temperatury barwowej, a domyślnie otrzymujemy obraz pozbawiony koloru czerwonego. Ogień widoczny na projekcji jest więc żółty. Ostrość jest słaba. Jeśli już musisz pracować z tekstem na tym projektorze, to zawczasu umów wizytę u okulisty. Automatyczne ustawienie trapezu również tutaj nie działa i przy każdym uruchomieniu wraca do wartości domyślnych. Będziesz więc musiał każdorazowo poświęcić kilka minut na wypoziomowanie obrazu. Czy są więc jakieś plusy przemawiające za zakupem tego projektora? Uważam, że tak. Kupując go w kwocie 200 zł na AliExpress, co najmniej kilka fajnych zastosowań dla niego znajdziemy.
Najlepiej prezentują się na nim treści pozbawione szarości i czerni. Myślę więc, że sporo radości sprawi odtwarzanie bajek na tak dużym ekranie dzieciom. W animacjach brak koloru czerwonego da się jakoś przeżyć. OK sprawdzi się również jako aktywne tło na grillu, na które i tak nikt nie patrzy, lub na przykład modne ostatnio projekcje, dekoracje na Halloween. Jeśli jednak chcesz kupić ten projektor do oglądania filmów i seriali, to stanowczo odradzam. Moja ocena to 2 na 5 i to tylko z racji na niski koszt zakupu. Dziękuję bardzo za uwagę, ja nazywam się Mateusz Niemczyk, a Ty oglądałeś kanał MANI TECH i serię Ja kupuję, żebyś Ty nie musiał. Jeśli masz jakieś doświadczenia z tanimi projektorami z AliExpress, z Allegro czy innych chińskich portali, zostaw opinię w komentarzach. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.